Siema, witajcie w kolejnym odcinku ze Seven Daysa. No i tak, dzisiaj budowa bazy. Tak jak dobrze przeczytaliście tytuł. No mam nadzieję, że uda się coś ro-, y, zrobić przed tą hordą. Mam nadzieję, że jeszcze dzisiaj to nie będzie tylko w następnym odcinku. Ale będziemy się bronili gdzieś tam, powiem wam, przed tą hordą, bo zniszczą mi szybciutko, y, tutaj tą naszą lepiankę. Póki co. Także co, musimy wziąć się za wydobywanie jak najszybsze z tego drewna, bo bardzo potrzebujemy. Przydałaby się też jakaś siekierka, ale na razie nie mam kuźni. Coś się wykombinuje, to jest na spokojnie. Na razie dopiero w sumie czwarty odcineczek, więc, yy, jeszcze to się uzbiera. Przy okazji, jeśli chcecie wspomóc mój mały kanał, przystawić suba, będzie mi bardzo miło. Zachęcam też do moich innych serii z Survivali, ze Sunkenlanda, z The Infected, y, jeszcze też właśnie z Seven Daysa, tylko ja grałem na Alfie dwadzieścia jeden z pół roku temu. Też tam było sporo tych odcinków. Ale mam nadzieję, że teraz też coś fajnego wyjdzie. Na razie wszystko fajnie gra. Udało nam się nawet ostatnią akcję ratunkową zrobić. Naprawdę w porządku. Trzeba wykorzystać to życie, co się tutaj ma, bo powiem wam, że były to jedyne antybiotyki, które żeśmy tam zdobyli. O, widzę tam kolejna mina. Dawaj, dawaj, zbieramy to. Jeszcze chciałem sprawdzić, czy jak ja tak podejdę, czy ja mogę to zebrać? Nie. Ja nie podchodzę tam, bo za duża szansa na zgona. No bo na tych to widzę, że nic się nie dzieje. Chyba by musiało coś tam być, żeby mnie wysadziło. Tutaj tak samo. Tu widzę, że jakiś mocny koleś. O kurde. Tak, lepiej jest chyba ten mały atak brać, powiem. O kurde. Dobra, glebnął. Albo mu tak, yy, ostro przywalić. Okej, no. Właśnie, trzeba w ogóle ogarnąć z tymi punktami, bo my dwa. Kurczę, nie zastanawiałem się, mówiąc szczerze, nad czym, nad co tutaj by wziąć. Czy może zaawansowany inżynier? Może tak, to by się przydało. Broń jaką? Pukawka? Yy, wytwarzanie dwururek. Hmm. Wydaje mi się, że to by było spoko. Szczególnie, że No, ja mam tą... Oj, zapomniałem, jak to się nazywa. O kurde, jak ciemno się zrobiło, albo noc właśnie. Szczególnie, że będę chciał ten garłacz zrobić. Garłacz mi się zawsze podobał jako broń. Prosta i robiąca rozpierduchę <laughs> broń. Właśnie, w ogóle muszę się też napić. Pykniemy sobie, o. I lecimy, lecimy. Akurat przez noc wykorzystamy to do budowy. Ole wiatr. Masakra. Bierzemy od razu jak najszybciej tego drewna. Ile mamy tam już go? trzysta, no. Coś tam jest, no. Żeby, wiecie, co, co, coś było po prostu. O, no i teraz w nocy tu łazić. To powiem szczerze, że nic przyjemnego. Ja w ostatnim momencie co najwyżej bym odskoczył. Dobra. I co, na trzy hity, ta? A o, po cztery, dobra, to nie jest tak źle. To jest trochę deinflacja w porównaniu do tamtą alfą, co już wyszła. Tak dziwnie trochę. Nie ukrywam, że to jest trochę podpucha, bym <laughs> powiedział, bo ktoś może pomyśleć, że o, nowa wersja, nowa wersja, tutaj jednak nie, powrót do przyszłości, jak to nazwałem. Ale od razu też w sumie wytłumaczyłem, więc i widzicie też w sumie w prawym górnym rogu. Dobra, mamy tutaj to ładnie. Młoteczek się też zrobi, wiecie. Pójdziemy do handlarza, sprzedamy trochę tych rzeczy. Będziemy z czasem bogatsi. No i będzie trudniej, powiem szczerze, bo tyle hord. O, w ogóle jak ładnie. Nie spodziewałem się, że niebo łysy świeci, że tak powiem, i ładnie. To sobie od razu też zbiorę. Pyk. Okej. Wiecie, na razie to takie od biedy to będzie. O nie! O nie! O kurde. No nie gadajcie. Giń. Kurde. O, w mordę jeża. Nie podoba mi się to, nie ukrywam.
O, palcie się. Da nam się z psami, ale już mi brakuje staminy. No właśnie. O, będzie zgon. Będzie zgon. No niestety, dorwali mnie. Eee, No trudno. <laughs> Kurde, no wytrwałem. Trzy odcinki. Niestety. I co, odrodzenie na łóżku? No nie gadajcie, że mnie biją, już ja jestem ranny. Aha. No to nie fajnie, muszę się w pobliżu zrodzić, widzę. Także, no cóż, budowa i śmierć, no dzisiaj, kurde. Nie fajnie. Może w pobliżu łóżka, o. Gdzie bezpieczniej. Ja cię kręcę. No dużo, dużo ich się wzięło. No i lipa. Sprzętu natraciłem. Ale zapomniałem, że są takie chodzące hordy. No i akurat uderzyło to. No chodźcie was piąchy. Spróbuję rozwalić. No, come on. Okej. A i tak mnie zabiją, ale... No masakra, masakra. Muszę jakiś chyba się tam zakraść. I wziąć jakiś sprzęt na nie, bo przecież wystarczyło, żebym miał coś do góry, nie? I bym przeżył, ale no cóż. Odrodzenie na łóżku. Szybciutko. Bierzemy. Kurde, że akurat nie miałem amunicji. Peszek, peszek niestety. Weźmy sobie to. Strzały. Zróbmy na szybkości kamienne strzały, no. Kurczę, no, no proszę. No i co jest? Dostał. O kurde, co to za fart? Kurde. No widzicie, nie jest wcale tak prosto na tym. No giń. Co pierun w ogóle, no.
No gin. Ej, naprawdę, ile on w ogóle tych pocisków w niego ile władowałem, a i tak chłop przeżył. No, trzeba tego garłacza zbudować, czy co, bo to... Ile garłacz kosztuje? Kurde, easy do zrobienia jest, widzę. Naprawdę. Mamy te rurki? Nie mamy. No trudno. Jakoś tam zdobędę je. A nie, to z kutego żelaza się zrobi. No dobra, dobra. Jakoś się ogarnie. Na pewno drzwi i chciałbym więcej tych bloków. Ile tam? No może setka to przesada jest. Ale byśmy mogli ich trochę porobić. Dobra. Dobra, starczy mi. Się zabudujemy tak trochę. No ta, już ponawalały mi. Słabo. O, i taki jeszcze jest efekt, jakby on rzucał to ostatni raz to. Dobra, weźmy sobie na razie coś takiego. Budujmy to. No potrzebuję tego żelaza ewidentnie. Sobie jakoś to ogarniemy. Na razie to tak po prostu po chamsku tu się zabuduje. Możemy na kucaka, aby być mniej widocznym. No i elegancko. Klepu, klepu. I już coś tam jest. No. Ja zawsze dlatego chowałem się pod ziemię. Kiedyś mnie zastanawia, y, pisaliście mi, y, widzowie właśnie z poprzedniej serii Seven Daysa, że dlaczego ja się kopię tak i tak <laughs> dalej. No po prostu ja zawsze tak lubię. Jakoś coś mnie do tej ziemi tam, że tak powiem, yy, kręciło mnie to robienie tuneli. Ja zaraz sobie jakiś Wietkong wyobrażałem i tak dalej, że yy, można właśnie tunele porobić. Jakoś też zatrzymać sprytnie te zombiaki tam. Także jakoś nie wiem, zawsze mnie to kręciło, ale powiedziałem sobie, że w tej serii budujemy się bardziej do góry, zrobimy jakieś mury i tak dalej. A do ziemi nie będziemy iść. No chyba że małą kopalnię zrobimy, ale to taką po prostu do wydobywania kamienia, nie? Wiecie. Okej, co tutaj następne? Bo mam mało tego wszystkiego.
Kuźnia, kamienna płyta, no bruk. No tak, bruk by się przydał. Przepisy. Amunicja do garłacza, proch strzelniczy. O kurde. No trochę tych rzeczy trzeba będzie zrobić. Nie ukrywam. No bo nie mamy. Tutaj tak samo. Możemy ognisko zrobić. Okej. Trawa, nasiona. O, to też ciekawe. Halloweenowa dynia. Spoko. Proch strzelnicy, yy, strzelniczy to węgiel i azotan potasu. To tradycyjnie. Dobra, postawimy sobie to ognisko tu. Dobra, fantastycznie. I dostałem pewnie tych punktów, no właśnie. Czy ja coś tutaj, rurobomby, strzelec wyborowy. To akurat mnie nie interesuje. Recykling. Myślę, że to może pukawkę sobie weźmiemy. Jaskiniowiec yy, też w sumie spoko. To możemy sobie wziąć. No bo będziemy pewnie maczugami ich nawalali. Dobra. Muł pociągowy, sztygar co ma wygar. Spoko. Czy coś jeszcze? Czynnik leczniczy. To też mogłoby być. Zawsze wiecie. Na plus. Łucznictwo, no jest tutaj tych rzeczy. Będziemy, na szczęście mamy więcej trochę tego yy, do zdobywania. O, nauka jest spoko, ale był kiedyś profit. Ciekawe. Dobra. E, co ja tutaj bym potrzebował teraz ogarnąć? Hmm. Przydałoby się może gdzieś, kurczę, pójść, albo jeszcze, no bo nie ma co z tą budową bazy tutaj, albo pójdziemy do tradera. Kto tam wie. Chociaż nie. Zaraz, dobra, idziemy chyba lutować, powiem wam. Albo jeszcze dobuduję tutaj troszeczkę. Wezmę, usunę te parę drzew. Bo i tak trzeba będzie iść do miasta, bo będzie ta horda dzisiaj. Tak sobie, tak mi się wydaje. Chyba że na czwarty dzień. Ale nie dostałem żadnego powiadomienia, ale to pewnie dlatego, że jeszcze jest wcześnie.
Możemy na razie tutaj poogarniać trochę yy, z, z bazą. Mnie zawsze trawa denerwuje. Ci, co już mnie znają gdzieś tam od dawien dawna, to wiedzą, że ja trawę to ja nie znoszę w Seven Daysie. Po prostu. Bo ona mi zasłania dużo rzeczy. Okej. Także sobie ją od razu pousuwam. Tutaj pyk, pyk. Tamten się jara. Przy okazji tutaj to warto, bo powiem wam, że no nie widać tych min. Wejdziemy w minę i będzie lipa. O. Także elegancko w sumie. Możemy sobie zrobić z tym. Zrobię sobie foto. Okej. Dobra. Zobaczmy ten samochód w ogóle, mnie to mega ciekawi. W ogóle przedmiot wymaga naprawy, no to naprawmy to. Tu też ile rzeczy, kurde. Znaczy w tej trawie, nie? No, może jakaś siekierka. Nie ukrywam, przydałaby się. Nie, lipa. Jakiś szajs. Ale ja mógłbym w sumie zeskrapować samochodzik, nie? Też by się przydał jakiś klucz. No początki będą ciężkie dosyć, bo póki my nie znajdziemy jakiegoś super sprzętu. A jest, w ogóle zlokalizuj, zlokalizuj tego handlarza. No tu mamy handlarza, nie? sześćset metrów. Ale to sobie już byśmy mogli pójść później. Dobra. Ale dostał, kurde, ostro. No, doświadczenie się przyda. I co? On padł? On padł. Dobra, ładnie. Dobra, lecimy do tego miasta na razie. Albo jeszcze tu zbiorę może to drzewko. Bo by mi się przydało trochę, nie ukrywam, do zabudowy. Nawet wiecie co, przyda nam się to tak po prostu, jak będę tam musiał wejść do góry. No bo jednak horda, ciekawy jestem, czy uda nam się przetrwać hordę. Kurde, no tak się cieszyłem w poprzednim odcinku z tego antybiotyku i tak dalej. I mnie kurde horda <laughs> dzisiaj, czyli horda, no taka nocna ta rozwaliła, no. Kurde, wydaje mi się, że chyba nie będzie dzisiaj tej hordy, więc jeszcze... Dobra, pójdziemy może do tego handlarza teraz. Jednak weźmy jeszcze tylko sprzęt. No bo nie pojawiło się żadne... Nie mamy... A, tego dnia w ogóle na czerwono, także... Bo to jest co trzy dni, czyli jakby czwartego dnia dopiero to będzie, tak sobie to założyłem.
Tak, tu trochę odstaje to. W ogóle da się to... Nie da się. Dobra, co byśmy tutaj wzięli? To... Zlewki dwie to mogę sprzedać. To hajsy, alkohol też. Sterydy jak najbardziej. Szyny, szyny są za tanie. Alkohol, worki z krwią nie. To też możemy. Witaminy możemy wziąć parę. To też. No dobra. Myślę, że to możemy na spokojnie tak sprzedać. No i co, lecimy do handlarza. W sumie w drogą tutaj prostą. Pyk, pyk, pyk. Tylko musimy omijać miny. Żebym tylko nie wlazł. Jeszcze przydałaby się amunicja. Bo teraz jak mnie coś zaatakuje, to nie mam jak się nawet obronić. Będziemy musieli zwiewać przed psiakiem. Jeszcze niedźwiedzie tu powinny być takie. Ale chyba nie ma. Ja pamiętam, że w ogóle jak grałem... O, samochody w sumie to zobaczmy. Jeszcze za... Jak byłem, no, ile tam, no pięć lat, to młodszy, to kurde, powiem wam, że ciężko się w to mimo wszystko grało. W sensie poziom trudności, albo ja taki dowalałem mocny, ale no, jeszcze na gorszym sprzęcie w ogóle się też grało, no to robiło to wrażenie. Naprawdę. Ty, jakiś komin? Grubo widzę, grubo. Dobra, żebym tylko nie wlazł w minę i... O, tu już jest jakby spalona ziemia chyba. Ta. Więc też inaczej. Mamy trzysta metrów. Ale dziwny teren. Mega dziwny. No, mam nadzieję też, że w tej może tutaj naszej kampanii, że tak powiem, uda się w tym sezonie drugim, o, ja lubię sezon używać słowo, uda nam się pozwiedzać te lokacje w tym news game'ie, bo naprawdę ciekawe są i no, gdzieś tam zobaczycie, jak to się pozmieniało. O nie, jednak dzisiaj jest horda. No to jednak lipa. No nic, sprzedamy sobie te rzeczy. Kurde, żebym ja tylko tam wlazł, nie? Bo to jest niby blisko, ale pamiętam, że właśnie te góry tutaj były.
W razie co, po prostu obronimy się gdzieś indziej. Mam taką nadzieję przynajmniej. Muszę sobie obejrzeć. No dobra. Myślę, że sobie tutaj zakończymy. I w przyszłym odcinku zobaczymy handlarza i będziemy się bronili przed hordą. Zobaczymy, jak to się potoczy. Kurczę, żebym jeszcze nie złamał nogi. Także jeśli się podobało, możesz stawić lajka. Zawsze mi się to przyda z rozwojem kanału. I widzimy się w kolejnym odcinku. Trzymajcie się. Hejka.